Sytuacja firmy pozwala na to, że możemy zainwestować trochę pieniędzy w reklamę ruchu. Dzięki temu, że jestem kibicem ruchu, na tym mi też bardzo zależało, do tego dążyłem między innymi. Pomoc, współpraca polega na, na tym, że wspieramy akcję Wszyscy na Cichą, czyli rozumiem przez to, że zwiększy się ilość kibiców. Będziemy płacili za każdego kibica, który przyjdzie na mecz na Cichą.
Mamy nadzieję, że oprócz dobrej gry to będzie taki dodatkowy wabik dla kibiców i fanów piłki nożnej, żeby odwiedzać nas tutaj na Cichej.
Skąd pomysł, żeby płacić za frekwencję?
Jako że jestem kibicem, zależy mi na tym, żeby przyciągnąć jak najwięcej kibiców na mecz, bo wtedy jest atmosfera, tak jak była na derbach. I mamy nadzieję, że kibice będą wiedzieli, że jak będziemy płacili, będzie coraz więcej pieniędzy w klubie, sytuacja będzie lepsza, więc zaczną przychodzić, namawiać innych do tego, żeby przychodzili, żeby nabijali frekwencję i, i, i nie będą puste krzesełka.
To złotówka za głowa, więc będzie nam zależeć na tym, aby za każdym razem, kiedy gramy mecz u siebie, stadion był wypełniony po, po brzegi, bo to oznacza dla nas konkretną kwotę i konkretną sumę.
Umowę nawiązaliśmy tutaj po wspólnych ustaleniach do końca tego roku, czyli do końca grudnia dwa tysiące czternastego roku. Mamy nadzieję, że ta umowa będzie przedłużona na, na dalszy okres. Chcielibyśmy w przyszłości, o ile, o ile firma będzie rozwijała się tak jak do tej pory, więcej pieniążków troszkę, że tak powiem, pompować w ruch i to rozwijać. Mamy nadzieję, celem naszym jest, aby w przyszłości zostać jednym z głównych sponsorów chorzowskiego ruchu.